Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie rowerowo, ale nie ja będę jeździł na rowerze. Zapraszam Was na relację z Pucharu Świata w przełajach w Benidormie. Impreza w tym roku odbywa się po raz drugi. W zeszłym roku niestety nie udało mi się dotrzeć, bo wyjazd do Calpe jakoś tak się pokrzyżował, że niestety nie miałem możliwości przyjechać, a w tym roku cały wyjazd tak ułożyłem, żeby na tym zawodach być. No i Wam pokazać te zawody, bo moim zdaniem jest to chyba jedna z bardziej widowiskowych odmian kolarstwa, <clears throat> które tak naprawdę można z jednego miejsca zobaczyć 80% trasy. No i nie trwa cały dzień, tylko niecałą godzinę. Pół godzinki później już jestem w Benidormie. Kolejka jest dość spora. Przełaje chyba tutaj cieszą się wielkim zainteresowaniem. Ale to w sumie nie dziwota, to jest mnóstwo Belgów, mnóstwo kolarzy, którzy trenują amatorów, zawodowców. No, szykuje się niezła impreza. Z kwestii organizacyjnych, jeżeli w przyszłym roku planujecie tutaj wpaść na te zawody, jeżeli dalej się będą odbywać, warto kupić trochę wcześniej bilety, bo są tańsze. Ja bodajże chyba zapłaciłem miesiąc wcześniej 15 euro. Przed samą imprezą, jeżeli jeszcze bilety są, no to kosztują bodajże 20 euro. No i co? Akurat trafiłem na końcówkę wyścigu juniorek, więc jeszcze przede mną 3 wyścigi. Będą orliki, kobiety elita i potem mężczyźni elita, czyli w sumie najlepszy wyścig, który tutaj będzie. Ludzie już tutaj czyhają na najlepsze miejsca przy schodach, przy tych nawrotach wszystkich. No i co? I czekam na znajomych, bo pewnie zaraz też się pojawią. No warunki są takie mało belgijskie. Jest full lampa, błota nigdzie nie ma. Pewnie najbliżej to jest gdzieś kilkaset kilometrów stąd. Także jakbym wybierał ogumienie na ten wyścig, to szczątkowa ilość bieżnika i można jechać. Przy okazji dzisiaj nagrywam wszystko telefonem i mam takiego sprytnego selfie sticka, który pasuje do budowy.
Robi to quadlock, mają też uchwyty rowerowe. Bardzo fajnie się to trzyma, jest taki komforcik. Bo nie trzeba jakoś specjalnie telefonów to montować, tylko wystarczy wkręcić to we tu i elegancko działa. Można też go postawić. Bardzo fajna, przydatna rzecz. A tutaj taka ciekawostka. Ostatni teren przed metą, a tutaj zrobili neutralizację przeszkody. Nasypane worki z piachem, żeby nie musieli skakać. Ani też złapać jakiegoś defektu. No i chyba znalazłem optymalne miejsce. Bo tu akurat będą jechać tamtędy. Tu będą nawrotki. Potem robią kółeczko, jadą tędy. Tu jest kolejny nawrót. No i idealnie zobaczę, jak sobie będą radzili ze schodami. Dobra, jest pewnie gdzieś już połowa wyścigu chłopaków do 23 roku życia. Więc warto, jeżeli ktoś w ogóle nie wie, co to są przełaje, no to teraz kilka słów o tym. Generalnie wyścigi są na rundach o różnych długościach. Generalnie zasada jest taka, że wyścig trwa mniej więcej około godziny. Dlatego też nazywa się to nie bez przyczyny godziną w piekle. I też dlatego, że wysiłek jest dość ogromny i średnie tętno jest bardzo zbliżone do tętna maksymalnego. Jeżeli chodzi o same rowery, no to są to bardzo zbliżone rowery do szosy, z trochę z większym prześwitem, z większymi przełożeniami, często teraz już z jednym blatem z przodu. No i to, co jakby jest tylko zarezerwowane dla przełajów, no to są właśnie opony do 30, równe 33 mm, jeżeli chodzi o szerokość opony. I to jest zarezerwowane właśnie tylko dla przełajowców i tylko na takich oponach się mogą oni tutaj ścigać. Oponach tudzież szytkach. No i to, co jest też fajne, można zabrać rodzinkę ze sobą, no bo praktycznie z jednego miejsca jesteśmy w stanie widzieć dość dużą część trasy. No jest, no to by nie mówić, bardzo, bardzo widowiskowe.
La carrera, esperemos que sin mayores consecuencias, pero ya estamos en marcha, ya estamos en competencia, ya estamos.
No i tu jest pista. Miejscowo jak tutaj w rowerze na Jachu. I pan Jan.
Dzień dobry.
Jan, jak ci się podoba impreza?
Niesamowite, zaskakująca rywalizacja, nie spodziewaliśmy się.
Pierwszy raz na przełajach i emocje jak na grzybach.
Pierwszy raz na przełajach i już Mathieu van der Poel przegrywa z Markiem Konwą, więc naprawdę chyba nie zapraszajcie mnie więcej, bo to mogą się dziwne rzeczy dziać.
Już więcej nie pojedziesz.
Już więcej nie pojadę.
Ale oni w ogóle jakoś dziwnie, bo jadą z tyłu bardzo, obaj. Matthew i Van Aert.
No, a coś się musiało wydarzyć. Znaczy to, że pan Marek jedzie z tyłu, jest może trochę mniej zaskakujące niż to, że z tyłu jedzie Mathieu, ale coś się musiało wydarzyć.
Coś? I to jeszcze za nim. Ale zaraz go wyprzedzi pewnie.
No. Czekamy na drugą rundę.
Druga runda. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o przełaje w Benidormie. Niesamowite wydarzenie, emocje tak naprawdę trzymały do samego końca, bo poza dobrą formą ci zawodnicy muszą mieć też dużo szczęścia, żeby jakieś różnego rodzaju defekty mogły ich ominąć, bo tak naprawdę wystarczy, że komuś spadnie łańcuch na chwilę, momentalnie traci dystans, no i potem go trudno nadrobić. Jeżeli nie byliście nigdy na przełajach, to koniecznie polecam przyjechać. W sumie to jest chyba najfajniejsza opcja, żeby przyjechać sobie do Calpe na tydzień, dwa, pojeździć na rowerze i przy okazji, jeżeli te zawody się odbędą w Benidormie, no to wtedy je zobaczyć.
A jeżeli nie, no to chociażby na relacjach telewizyjnych są praktycznie jesienią, zimą raz w tygodniu co najmniej są te zawody Pucharu Świata i można oglądać ten spektakl. Godzinka czasu i naprawdę jest tyle emocji, że spokojnie, spokojnie Wam się to spodoba. No a ja się tymczasem z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!